Jesteśmy na świeżo po zakończeniu piątej kolejki w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc można się pokusić o pierwsze podsumowania. Kto zaskoczył najbardziej, kto obecnie zawodzi i co ciekawego i niespodziewanego się wydarzyło. Jeżeli chcecie się tego dowiedzieć, to panie i panowie, ja jestem Wojtek z Just Culture Sports i zapraszam was na podsumowanie pierwszych pięciu kolejek Ekstraklasy. Zacznijmy od drużyn, które po początkowej fazie rozgrywek zaskoczyły nas najbardziej i prezentują się obecnie najlepiej. Zdecydowanie takimi ekipami są Górnik Zabrze, Raków Częstochowa i Zagłębie Lubin. Podopieczni kolejno Marcina Brosza, Marka Papszuna oraz Martina Sewela prezentują od początku bardzo stabilny, efektowny i efektywny poziom gry. Górnik pokazuje, że można w naszej polskiej lidze prezentować dosyć nietuzinkowy futbol, opierający się na mocno stabilnej obronie, schematycznej grze w pomocy i zdecydowanym, agresywnym i skutecznym ataku. Ekipa z Częstochowy mimo porażki z Legią na początku sezonu prezentuje futbol, którym zabłysnęła już w zeszłym sezonie. Tym razem jednak po rocznym ograniu na najwyższym szczeblu w Polsce, konkretnej taktyce Marka Papszuna opartej na grze trójką obrońców, również pozytywnie oznaczyła się na początku sezonu. Trzeba jednak zaznaczyć, że obrona Rakowa ten sezon zaczęła gorzej, ponieważ Częstochowianie stracili już siedem bramek. Z zupełnie innej strony pokazuje się Zagłębie Lubin. Drużyna Sewela stawia na grę mocno skupioną na kontratakach, podczas których atakują całą drużyną włącznie z defensywą. Połowicznie się to sprawdza, ponieważ Lubin obecnie plasuje się na trzecim miejscu i jest zaraz za Górnikiem Zabrze w liczbie straconych bramek. Sam schemat gry i taktyka nie są aż tak skuteczne, głównie z uwagi na indywidualne błędy zawodników. Gdyby Zagłębie w pewnych momentach było bardziej efektywne, z pewnością umiejscowiłoby się na szczycie tabeli. Cała trójka, jeżeli tylko trzyma ten poziom, może mocno namieszać w tym sezonie. Zanim przejdziemy do drużyn, które prezentują się zupełnie odwrotnie niż obecna pierwsza trójka, chcę wspomnieć o Lechii Gdańsk. Podopieczni Stokowca na pewno negatywnie rozpoczęli sezon. Wymęczone zwycięstwo z Wartą Poznań na sam start rozgrywek, następnie deklasacja w meczu z Rakowem czy Górnikiem. W następnych dwóch kolejkach gdańszczanie odbili się od dna, notując dwie wygrane, strzelając w obu meczach po cztery bramki. Jednakże główny problem tej drużyny to defensywa. Obrona Lechii często popełnia kardynalne błędy, które niejednokrotnie przeważały o przebiegu danych spotkań. Mimo tego, że ofensywa gdańska jest trzecią najskuteczniejszą, to przez tak źle grającą obronę oraz przez brak konkretnego stylu gry Lechia nie może obecnie liczyć na strefę medalową. Czy jest to wina trenera Stokowca, czy słabej formy obrony na czele z Mario Maloczą, nie mi to oceniać. Oceniać mogę to, co obserwuję na boisku, a widzę wielką dysproporcję między atakiem a obroną. Jednak Lechia nie zawodzi w lidze aż tak jak Lech, Legia, Piast oraz Cracovia. Piłkarze Michała Probierza poza wygraną w pierwszym meczu zanotowali cztery remisy z rzędu. Cracovia na pewno nie raz w tym sezonie pokazywała charakter, odrabiając stracone bramki tak jak ostatnio w starciu z Rakowem. Z drugiej strony w każdym meczu brakowało im tego charakteru oraz skupienia od pierwszej minuty.
Złe decyzje indywidualne i taktyczne powodują, że Cracovia po prostu nie jest w stanie przechylić spotkania na swoją stronę. Co jest o tyle dziwne, bo Probierz jest uznawany jako naprawdę solidny taktyk. O ile derbowi przeciwnicy Wisły Kraków dalej tak jak Górnik nie przegrali spotkania w tym sezonie, to przy samych remisach nie można liczyć na coś naprawdę wielkiego. Wejdźmy na temat naszych pucharowiczów, czyli Lecha Poznań i Legii Warszawa. Obie ekipy z pewnością przerwały negatywną pasę w europejskich eliminacjach, prezentując się naprawdę dobrze. Patrząc jednak na tabelę i ich obecną grę w Ekstraklasie, można stwierdzić, że mocno odbija im się to na lidze. Obie drużyny obecnie są w środku tabeli i nie uzbierały nawet połowy z możliwych do zdobycia punktów. Poznaniacy na pewno lepiej prezentowali się w eliminacjach, jak na przykład w wygranym wyjazdowym spotkaniu z Apollonem zakończonym wynikiem zero do pięciu. Pierwsza i jak na razie jedyna wygrana Lecha w lidze przyszła dopiero w czwartej kolejce z Wartą Poznań po naprawdę bardzo przeciętnym spotkaniu. Lech w Europie, a Lech w Polsce to obecnie dwie różne drużyny, lecz to sytuacja Legii Warszawa w tym momencie jest delikatnie bardziej negatywna. Mimo wygrania dwóch spotkań, to starcia z Górnikiem i Jagiellonią pokazały, jak pod formą są piłkarze obecnego mistrza Polski. Mistrza, który w tym sezonie dokonał naprawdę bardzo mocnych i ciekawych wzmocnień. Nawet wygrane finalnie spotkanie z Rakowem pokazało, że z Legią dzieje się coś niedobrego. W Europie Legia odpadła z eliminacji do Ligi Mistrzów i mimo awansu do czwartej rundy eliminacji Ligi Europy styl pozostawiał dalej wiele do życzenia. Prezes Mioduski nie tak dawno zdecydował się po fatalnym starcie na zwolnienie ówczesnego trenera Vukovicia. Pałeczkę po nim przejął trener reprezentacji U dwadzieścia jeden Czesław Michniewicz, którego pracę jest na stan obecny bardzo ciężko ocenić. Patrząc jednak na to, co zrobił obecnie w młodzieżowej reprezentacji, Legia może patrzeć w przyszłość w pozytywnych barwach. Legia i Lech nie rozegrali swoich spotkań w piątej kolejce z uwagi na czwartą rundę eliminacji, więc zobaczymy, jak już po eliminacjach prezentować się będą obie drużyny.
Zanim przejdziemy dalej, mamy do Was małą prośbę. Jesteśmy małym projektem i jeśli Wam się podoba to, co robimy, to bylibyśmy niezwykle wdzięczni za zostawienie subskrypcji i polubienia. Dla Was to zaledwie moment, a dla nas ogromna motywacja do dalszej pracy.
Teraz Piast Gliwice, mistrz sezonu osiemnaście dziewiętnaście i trzecie miejsce w zeszłym sezonie. Skuteczna i niekonwencjonalna gra w dwóch ostatnich sezonach. Ani trochę nie zakładałem przed rozgrywkami, że Piast będzie grał w tym sezonie aż tak słabo. Gliwice po pięciu kolejkach mają na swoim koncie jeden punkt, wywalczony po bezbarwnym boju z Wartą Poznań. Przez pierwsze cztery kolejki nie zdołali nawet strzelić bramki. Zmieniło się to dopiero w ostatniej kolejce, gdzie Piast przegrał z jedną z dwóch najsłabszych drużyn obecnego sezonu, Stalą Mielec. Jej formacja ofensywna to obecnie najbardziej nieskuteczna linia w całej lidze. Mimo w miarę rozpoznawalnych nazwisk z przodu, piłkarze z Gliwic mają delikatnie mówiąc lekki problem ze znalezieniem drogi do bramki. Gliwiczanie muszą otrząsnąć się z amoku, bo na pewno stać ich na o wiele lepszą grę. Jedynym problemem jest nieskuteczność, którą prezentują coraz bardziej w każdym następnym meczu. Z obecnym stanem ich formy mogą być spokojnie stawiani jako faworyci do spadku.
W sezonie, w którym spada jedna drużyna, gdzie w walce o spadek są takie drużyny jak Stal czy Podbeskidzie, Piast umie dobrze grać w piłkę, tylko coś się ewidentnie zepsuło i Waldemar Fornalik musi to szybko naprawić, bo robi się naprawdę niebezpiecznie. Wspomnijmy na koniec jeszcze o Beniaminkach. Największy niedosyt obecnie może mieć skazywana przeze mnie do spadku Warta Poznań. Mimo pierwszego zwycięstwa dopiero w piątej kolejce, gdzie była pierwszym z Beniaminków, która w końcu zdobyła punkty i gra prezentowała się naprawdę nie najgorzej. Kolejno z Lechią, Lubinem i Lechem stracili tylko po jednej bramce i byli w stanie naprawdę sprawić im wiele problemów. dwadzieścia pięć lat rozłąki od Ekstraklasy robi swoje, lecz patrząc na ich obecną grę i możliwe przełamanie w ostatnim meczu, Warta może jeszcze pokazać się z dobrej strony. Stal Mielec obecnie gra na miarę swoich oczekiwań, na dobrą sprawę nie można o nich powiedzieć nic szczególnego, bo po prostu grają przeciętnie. No i Podbeskidzie, u którego mimo dwóch dzielnie wywalczonych remisach dwa do dwóch nie można nie zauważyć jednej rzeczy. W sezonie osiemnaście dziewiętnaście była taka drużyna jak Zagłębie Sosnowiec, która spadła z ligi z rekordową stratą osiemdziesięciu bramek. Sosnowiec w trakcie tego sezonu po pięciu spotkaniach miał straconych już dziesięć bramek. Obecnie Bielsko-Biała ma ich straconych już szesnaście i mimo siedmiu strzelonych prezentują oni gorszy futbol niż wtedy Zagłębie. Drużyna Krzysztofa Brede ma delikatnie mówiąc problem z defensywą. Jeżeli szybko się coś nie zmieni i dalej chętnie będą wpuszczać swoich rywali w pole karne, rekord Zagłębia może czuć się zagrożony. Pozostałe drużyny, o których nie wspomniałem, prezentują się po prostu optymalnie, bez większych plusów czy minusów. Teraz czas na najważniejsze wyróżnienia w tym podsumowaniu, a będą to kolejno trener, mecz, jedenastka oraz zawodnik miesiąca oraz mniej pozytywny minus miesiąca. Jeżeli chodzi o trenera, to mocno wahałem się pomiędzy Markiem Papszunem oraz Marcinem Broszem. Finalnie to wyróżnienie powędruje do trenera Górnika Zabrze, czyli Marcina Brosza. Pięć meczów bez porażki, najmniej straconych bramek na równi z Rakowem, najwięcej strzelonych oraz rozbicie Legii Warszawa. Jednakże różnica między Papszunem a Broszem była minimalna, zaważyły głównie stracone bramki i ich wyniki w starciu z warszawską Legią. Meczem miesiąca zdecydowanie było starcie Śląska Wrocław z Lechem Poznań z trzeciej kolejki, zakończonym remisem trzy trzy. Minus, a w zasadzie minusy miesiąca są dwa, są to formacja defensywna Podbeskidzia oraz obecna forma Piasta Gliwice. Piast, jak już wspomniałem, jest drużyną odwróconą o sto osiemdziesiąt stopni, niestety w tym negatywnym sensie. Podbeskidzie znalazło się tutaj po prostu za ich miałkość i nijakość w grze, okraszoną szesnastoma straconymi bramkami. Teraz czas na jedenastkę miesiąca, która prezentuje się następująco. Na bramce Bednarek z Lecha Poznań. Na obronie czwórka zawodników, czyli kolejno Petrasek z Rakowa, Triantfylopoulos z Pogoni, Gryszkiewicz z Górnika oraz Simic z Lubina. W pomocy mamy po dwóch reprezentantów Górnika i Rakowa, czyli Jimeneza z Mannechem oraz Tijanicza z Cebulą. Na ataku dwójka napastników, a są to Izak z Lecha Poznań oraz Paixão z Lechii Gdańsk. Jeżeli chodzi o wybór zawodnika miesiąca, to on nie był taki prosty, lecz mój wybór padł na Mikaela Ishaka z Lecha Poznań.
Tak właśnie prezentują się podsumowania pierwszych kolejek oraz specjalne wróżenia w Ekstraklasie. Pamiętajcie, że jest to nasza ocena i nie musicie się z nią zgadzać, jednakże zachęcamy do wystawienia własnych ocen w komentarzach. Zapraszamy na nasze social media, gdzie znajdziecie wszystkie ważne wiadomości ze świata sportu oraz dzienne podsumowanie każdego meczu w danej kolejce Ekstraklasy, do której linki znajdziecie w opisie. Tymczasem, panie i panowie, ja nazywam się Wojtek z Just Culture Sports, dziękuję za uwagę i słyszymy się, mam nadzieję, już niebawem.